Odpalić pali, kurwa, muszę spróbować się przejechać po prostu. O! Jedzie! Jedzie! Wow! Jedziemy pierwszy raz na kunie! To jest bardzo dobry sygnał. Tylko czemu ona non stop jakby gazu dostawała? Hamulec, o! Hamulec gitar, on sam jedzie, zobacz! To jest kuna, która jeździ sama, ona się zerwała, kurwa, ze smyczy! E! Nie wiem, ja może jako ogarmistrz i hodowca kun posiadam taką zagrodę, że one podobno tak się dobrze czują, że one po prostu tutaj się wypasają, ozdrawiają i odpalają. Ja nie wiem, nie wiem co się stało! Jeszcze nie zgasła! Zalewana jest! Ech! Musiałem się... Jezu, wszystko tu. Bo z kunami to jest tak, że one mają kurwa... <coughs> Ile tu dymu, ja je... Tak, że one mają swój charakter, rozumiesz? I ona ma dzisiaj dobry humor i pomyślała, że będę chodziła dłużej niż zwykle. Jak wam pok... Ale już mi się podoba, że nie reaguje na śrubeczkę od... Zimmering? Może Zimmering? Czy jestem uzdrowicielem kun i po prostu od dotyku i szacunku one żyją? Profesjonalnie zabezpieczona lampa Panato. Dobra, weszła ta dwójka, ale... No coś tu jest nie tak, ale jedzie. Wrzucę... Jezu, ta skrzynia! Fuck, dobra! Gasimy to! Ja jebie. Co tu się dzieje, kurwa? Powiem wam tak, kurwa, dobrym sygnałem jest to, że to jedzie, ale to są takie remonty. Ringi, uszczelniacze, no trzeba wszystko tu chyba przepatrzeć. No tam ludzie mi pisali o sprzęg, o Boże, o skrzyni, kurwa, ale wydaje się, że ta skrzynia bez tych obrotów, o, wchodzi. To z kunami jest, że kunie się już znudziło. Mało tego, zrzuciła łańcuch, bo powiedziała, że pierdoli, nie będzie jeździć, także no patrzcie, jaki piękny silikon. Jezu, jak my lubimy to, nie? Po co uszczelkę dawać? I to są te wszystkie mądre. Po co uszczelki? My to robili na to, my to robili. Jeżdżasz, jest kurwa energia. A już absolutnie, absolutnie już. To są te milutkie rzeczy, że założyłem sobie łańcuch, ale źle. Łapy mam uwalone, już wytarłem o trawę, jakbym grzebał w dupie. Już widzę raz, że ten silikonik tu. Tu już widzę, no po co uszczelki, no przecież tu w ogóle nie ma uszczelki na karterze, nie ma śruby i w ogóle mam wrażenie, że z między karteru a tym cieknie olej, nie wiem. Albo ze śruby. Czyli jak się by olej e, tu przedostawał, no to ten Zimmering byłby puszczony. No mogłem wziąć od razu sobie rękawiczki, jak wiedziałem, że wyjeżdżam na gruzie, ale po co? Wtedy odpala, za... No nie wiem, no zobaczymy, no nawet się przejechałem, nawet chyba te biegi wchodzą, no. Wiecie, tu jest taka piękna zabawa, zagadka. Oczywiście magia, nie wiadomo nic dlaczego, zobacz, no zobacz. Jeden, no to jedzie, zobacz.
Dwa. Luźny. Ty, kuna jedzie, no. Haha! Już spadł łańcuch, dobra, już nie ma. Zastanawiam się, czy ta lampa nie ma, bo ja wyciągnąłem to wszystko. Może tam jakieś zwarcie było? Zobacz, jak ją gaszę, nie? Łańcuch naciągnięty. Raz, że jednej śruby silnika nie ma, ta sobie wypada. No przyjemnie, widzę, że na przykład... O, tu może zerwany gwint na jednej śrubeczce. O, śruba. Po co nam śruba? Dobra. Teraz łańcuch nie spadnie. Czy wchodzi dwa? Dobra, weszło dwa. Na razie nie wchodzimy z trójeczką. Olek musi wejść. Przedni nie ma, no oczywiście na chuj komu przedni. Ale linka jest ładna. O, no i co teraz? To jest crossfit, suko. <laughs> No już na dzisiaj daję spokój, jestem cały mokry, ona teraz nic nie reaguje. No ale myślę, że generalnie to jest dobry objaw, że ona coś pali. Więc wiecie, części wymieniać, uszczelki, bo Januszereczka jest i zobaczymy.